Dobrze Pospawani zapraszają na seans. W dzisiejszym odcinku
Nie mamy gazu, stary.
Dawaj, dawaj, wodę szybko przynieś, schłodzimy to.
No wiecie co, przez te jego wygłupy troszkę, troszkę się źle poczułem. Witam. Pawła szukam. Paweł?
partnerami kanału są Polonia Granit, Techbud Kociełowicz oraz Zieliński Industry Group.
Siemano, siemano, dobrze pospawano!
Siemano, siemano, dobrze pospawano!
Dzisiaj znowu spotykamy się na opuszczonej hali w Zgorzelcu. Moja drużyna ma szansę się odegrać.
Myślę, że nie mają szans, ale przekonamy się o tym. Emocji będzie dużo i Damian ma trochę presji, myślę.
No tak, jest presja. Dzisiaj staniemy do wyzwania troszkę trudniejszego niż wcześniej. E, wcześniejsze próbki, które spawaliśmy, były bardziej takie podstawowe, jeżeli chodzi o spawanie. Teraz e, staniemy do wyzwania spawaniu pionów, nie?
Tak, zmieniamy pozycję. Na magu będzie pion, na tigu będzie spawanie na ścianie. Zobaczymy, kto będzie lepszy.
Także ten, przygotowujemy się. E, musimy jeszcze się troszkę naradzić grupami. E, grupy są te same, czyli w mojej drużynie jest Rafał, jest Konrad.
U mnie jest Grzesiek i Tobiasz.
Także ekipa ta sama, ruszamy do boju. Także mam nadzieję, że dzisiaj się e, uda nam odegrać. I bom!
Dobrze pospawani. Dla odmiany dzisiaj będzie pierwsze spawanie tigiem. Szlifierz będzie miał do przygotowania na tiga dwie takie rurki. Do niego należy je wyczyścić, wyrównać, zrobić fazę. Ustawiamy je w tej pozycji, to jest naścienna i w tej pozycji spawamy rurki na czas. Spawamy to na dwie lagi, przetop i zakończamy licem. I to jest tyle. Potem oczywiście je łamiemy i patrzymy, czy były jakieś wady, odejmujemy sekundy, czy dodajemy sekundy, tak aby było dobrze dla nas.
Kolejnym wyzwaniem, kolejnym wyzwaniem e, będzie stanowisko do maga.
Teraz Damian.
E, tutaj będzie spawana blacha. E, postanowiliśmy, że będzie to spawana blacha w pachwinie, lecz teraz postawimy ją w pion. Wiadomo, że do szlifierza będzie należało też obczyścić te wszystkie krawędzie, zeszlifować miejsca spawane, czyli ta część tej blachy i tutaj część środek tej blachy będzie tutaj po prostu przyheftowana i też spawamy to przetop do góry, w top A później e, wypełnienie licem. A też będzie nacinane, będzie łamane. Tutaj jest sytuacja już troszkę trudniejsza niż w poprzednim zadaniu, bo tutaj do spawania w topu e, będziemy używać około dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu amper, nie? To już zależy też od spawacza, kto jak, e, jakimi prądami operuje, nie? Tam jeszcze jest stanowisko, w którym szlifierz, tak jak ostatnio, ma przygotowaną szlifierkę kątową, tarczę, jakieś ściski, e, szczotę do, drucianą do czyszczenia. Tutaj przygotuję nam blachy do spawania. Do oczyszczenia i wyszlifowania rurki będzie używana szlifierka palcowa z frezem.
Z frezem. To tylko do czyszczenia w środku. Wszystkie chwyty i sztuczki dozwolone.
Tak.
Jak ktoś ma swoje patenty, nikomu nie mówi, działamy. Wcześniej powiedziałem, że zaczynamy od rzutu monetą, tak jak miało to miejsce za pierwszym razem, ale po negocjacjach i dogadaniu stwierdziliśmy, że przegrana drużyna startuje jako pierwsza. Mamy troszkę lepszy start.
Czyli moja drużyna po raz kolejny będzie zaczynała. Eee, zaczniemy najpierw od Tiga, później będzie Mak. Znaczy no w sumie zaczniemy od szlifowania. No ale w tej kolejności od szlifowania, później Tig i Mak na końcu. Także teraz trzymajcie kciuki za naszą ekipę.
Gotowi do startu? Start!
Zmienię amperaż na sześćdziesiąt trzy amper.
Ja. Kurwa, topi, topiły się te krawędź.
A ogólnie e, zadanie jest dla tigowca o tyle trudne, że po prostu ścianka rury nie jest tak gruba, to jest chyba dwójka czy dwa i pół. Tutaj już trzeba uważać, żeby nie wpadać, nie przepalać tych ścianek. No ale jak na razie Rafał se daje radę.
Dobra, teraz muszę to troszkę wyszlifować.
Dawaj, dawaj, wodę szybko przynieś, schłodzimy to.
Dawaj tą wodę. Za małe. <laughs>
Nie było większego?
Dawaj, trzymaj to. A. Także emocje są. Troszkę to nie idzie tak jak powinno, jak zwykle. Dawaj, szybko heftujemy, bo czas leci. Także jak to u nas bywa, nie zawsze wszystko idzie tak jak powinno. Ścianka po prostu rury jest za cienka i przy tym spawaniu rura się nagrzewa i po prostu materiał spływa. Dobra. Gdzie są moje rękawice? Dobra, dawaj, jedziesz dalej. Także liczy się praca zespołowa. Normalnie takie coś chłodzi się powietrzem, znaczy w sumie można też wodą, nie? Ale akurat powietrza nie ma. Chyba że Szymuś będzie dmuchał.
Trzeba sobie radzić. Jest jeszcze jedna metoda, Damian, ale może nie pokazujmy jej.
Jaka? Aha. <laughs> Ale drabina potrzebna. <laughs> Rafał jest już na, e, praktycznie na finiszu. Zostało mu, nie wiem jeszcze ile, zobaczymy.
Jest jedna czwarta.
Jedna czwarta, tak jak mówi. Lico jest, ale widać, że spoina jest bardzo szara. Szary kolor ma, jest przegrzany materiał.
Dużo ciepła.
Jest jednak za cienka ściana, nie?
Tak. Dajesz, Rafał, jedziesz, jedziesz, już końcówka.
Damian ma trochę praktyki na magu, także dla niego to nie problem.
A kurwa, iskra wpadła.
Dobrze mówiłem? <laughs> Pod sto trzydzieści podchodzi. Od jednej.
Próbowało. Nie mamy gazu, stary.
Żartuję. Poważnie?
Nie ma gazu. Skończył się gaz.
To jest niespodzianka.
Dawaj reduktor. Klucz tutaj jest.
Masz? Ale nie, ty nikt nie spojrzał, co?
Szybka akcja, szybka wymiana butli.
Rękami odkręcił, bez klucza nie pójdzie.
Nie, bo już tutaj jest dobra, stoi.
Jak w Formule jeden. Stop, pit stopie. Tak, to jest lewy gwint, nie? Dobra, lecę szybko. Trzeba te pory teraz szybko zeszlifować. Trzeba zrobić taki najazd, żeby ładnie zacząć lico.
Patrzcie na to, teraz stres bierze górę, kurde. Takie niespodzianki są najlepsze właśnie przy spawaniu, a szczególnie przy próbkach. Dobra, jedę dalej. Uwaga, stół! trzynaście minut. Nie żartowałem. Uwaga, to jest czas drużyny Damiana.
Było jak w piekarniku. Strasznie ciepło jest od tego spawania. No nikt się nie spodziewał, że skończy nam się gaz. Nie wiem.
Nikt, nikt nawet nie spojrzał na to, gdzie myśleliśmy, że jesteśmy gotowi na wszystko, ale znowu życie nas weryfikuje, Damian, po raz kolejny.
Także ten, jedziemy dalej, teraz drużyna Szymusia, zobaczymy, czy może oni teraz będą mieli jakieś przygody. Może my zadbamy o to, żeby oni mieli, nie?
Co, gaz? <laughs> Czy przygody?
Starałem się jak najbardziej, myślę, że tutaj zabrakło doświadczenia, ale myślę, że na przyszłość będzie dużo lepiej.
Spawanie poszło nie najgorzej. Troszkę za cienka ścianka jak dla mnie, ale w sumie wyszło ok.
No i na koniec ja, cała, cały rodzynek, nie? Ale no, no u mnie było, na początku wszystko było ok, już pod koniec, kiedy robiłem ten wtop na górze, widziałem, że coś mi się zaczyna gotować. Myślałem, że to może przez to, że się materiał troszkę przegrzał albo gdzieś syf wyszedł, no ale okazało się, że zabrakło gazu, nie? E, no tego nikt nie przewidział, nie? Jak zwykle wszystko mieliśmy mieć dopięte na ten, na, na tip-top, no e, zabrakło gazu. Nasz błąd. E, znowu żeśmy troszkę czasu więcej nam zeszło na, na dokończenie całego, e, całej konkurencji. Także <laughs> też Szymuś mnie rozprasza tam z tyłu. No, ale tego, no dobra, czekamy, zobaczymy, jakie oni będą mieli przygody. Może wyjdzie im coś gorszego, nie? Także trzymajcie za nas kciuki.
Nic tam gorszego chyba się nie może przydarzyć. Myślę, że Damian całą klątwę przejął na siebie. Co, jedziemy dalej, czy...
Ja mam, ja po prostu mam szczęście w miłości. Agniesiu, pozdrawiam cię, mua, mua, już nie pozdrawiam. E, Barberki, pozdrawiam ciebie, kochana moja. Mua.
Teraz to sobie możesz pozdrawiać. <laughs> Może, tego nie naprawisz już, Damian.
Drużyna Beta jest gotowa?
Beta, ty.
My jesteśmy alfa.
A, a ty jeszcze może jesteś samiec alfa teraz, powiesz.
Sigma się chyba mówi, nie?
<laughs> Dobra, to jedziemy, panowie.
Raz, trzy.
Spokojnie.
Raz, dwa, trzy, start!
Spoko, mamy godzinę przewagi. George, nie musiałeś bieg. Patrzcie na Grześka, zero stresu, zero nerwów. On zawsze jest taki spokojny.
E, obrał strategię jak ostatnim razem, widać, że szlifuje e, tą e, szlakę, tą e, powłokę antykorozyjną kamieniem, czyli tarczą z kamienia. To jest naj, najbardziej skuteczna metoda. Fakt, że zostawia troszkę bżerów, ale jeżeli chodzi o spawanie takim magiem, to nie ma znaczenia. Środek blachy, tam gdzie będzie przychodziła ta e, pionowa na pachwinę, że druga jest już oszlifowana, teraz wziął się za drugą. Znaczy pierwsza jest oszlifowana, wziął się za drugą. Przechodzi teraz do szlifowania rury. Nadal zbiera tą, tą zendrę, e, która jest po cięciu rury. Bardzo sprawnie mu to idzie. Widać naprawdę doświadczenie u George'a. Spójrzcie na tej jego minie, nie? Pozdrawiam. Odłączymy George'owi prąd.
Ale już za późno. George, czy Damian ci nie przeszkadza?
Bardzo przeszkadza, bardzo.
Czy możesz się odsunąć za linię? Dziękuję.
Dobra, niech będzie.
Dotąd, maksymalnie dotąd możesz podejść.
Dotąd mogę.
Nie, dotąd możesz podejść.
Chyba ty.
Stań tu w wodzie na chwilę.
Nie ma prądu.
Sabotaż, Szymon! Szymon, sabotaż! Sabotaż!
Ty!
Pilnuj go!
Ty, dawajcie prąd, następny raz go prądem.
Mamy jeszcze tylko pięćdziesiąt minut.
A nie, czekaj, bo jeszcze. Ale no to ty jak... No ale biegnij, a nie...
Dziękuję, George.
sześćdziesiąt jeden amper do spawania przetopu. Ale wydaje mi się, że zaraz mu poprzeszkadzamy.
To jest, kurde, z tą maszyną. Ty, ja pierniczę. Ty, który? To ty zrobiłeś. Ty, ale stary...
Ja, ja mam rączki, ja mam rączki tutaj.
No dobra, dobra, ty.
Ja mam rączki tutaj.
Chłopaki, jak go pilnujecie?
Sabotaż,
No.
Ja mam rączki tutaj.
sabotaż.
Desperat, kurde.
Musimy troszkę sobie ten e, szansę wyrównać.
O, tak, musimy, co musimy? Co musimy, jak zwykle, kurde. Nie daje rady i zaczyna oszukiwać.
To ja, oszust Damian. No to już masz co przetestowałeś? Jak ci idzie tam z y, tym, nie przegrzewa ci?
Nie, dobrze jest. Dobrze jest, przyjeżdżajcie na pogrzeb. Możesz się ode mnie odsunąć?
Wiecie co? <laughs> Aż mam ochotę mu coś zrobić.
Odejdź, odejdź ode mnie, bo ja nie lubię stać tyłem do ciebie.
Szymuś jest praktycznie już na finiszu. Zobaczcie, jak Szymuś tańczy breakdance'a.
Dobra. Gorące jest. Jednak też musimy to troszkę podstudzić.
A gdzie masz swoją ekipę?
Ale jeszcze to szlifniemy. Mam tyle zapasu, że moja ekipa może iść na kawę na C P N. Gdzie są gogle, chłopaki? Dzięki, George. Dobra, jedziemy. Bez studzenia, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
A to na to?
Ryzyk fizyk. Odejdź od tej spawarki, kolega.
Nie wiem, o co mu chodzi.
Ważne, że ja wiem.
Także chłopaki są na półmetku naszego czasu. Także Szymuś, Szymuś e, słabo, on tak myśli, że ma dużo zapasu, ale to, to szybko ucieka. Spójrzmy, co tam z niego wychodzi. Z ciekawości.
Weź tutaj dotknij palcem, zobaczysz, co to jest.
Nie, no to coś, coś nie coś potrafi. Się troszkę naspawał tych rurek, to teraz jakieś tam doświadczenie ma.
No.
Dołożymy mu troszkę druta, żeby...
<laughs> Ty kurwa, dziadu, ty.
Albo o, tutaj, o, patrzcie, tu, o, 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 co, po co to? Gili, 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 gili.
Potrzymaj, Damian.
Chyba ty. O.
Tobiasz, lecisz?
A teraz ja?
Tak jest.
Zapomniałem w sumie, po co tu przyszedłem.
Dajesz, ogień to. Dawaj, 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 dawaj.
No Tobiasz widzę, troszkę więcej amperów ustawił, bo leci na sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt. Ona coś przestawia, bo ja ustawiałem ją na swoim, na przetop sto dziesięć dawałem, a mi pokazała, pokazywało sto trzydzieści, bo coś słyszałem, że Szymon mówił. Także coś jest z ustawieniami może maszyny. Pokazuje, ustawi się przykładowo sto dziesięć, a pokazuje więcej, nie?
Jest gra bardzo wyrównana. Tobiasz, wszystko w twoich rękach teraz.
Nie żartuj.
Tak jest.
No nie spodziewałem się tego, chłopaki.
Nie ma, nie ma dużej różnicy, ci powiem, że mieliśmy dużą przewagę, ale jednak gdzieś żeśmy trochę czasu stracili. Na Damiana wygłupach oczywiście, zmniejszaniu amperażu, przeszkadzanie drutem.
Znaczy, słuchajcie, no musieliśmy jakąś szansę wyrównać.
Tak, tak robi człowiek w panice zawsze.
<laughs>
Także,
Ale widać już strach w jego oczach, widać strach, że się boi.
no wiecie co, przez te jego wygłupy troszkę, troszkę się źle poczułem. Mam nadzieję, że to nie zaszkodzi dla, dla mojej drużyny. Dasz radę, Tobiasz. Uwaga, bo jeszcze trochę stary i będzie...
Ręka mi się trzęsie.
Nie trzęść!
Kurwa ma.
Tylko ja i Rafał w sumie tutaj jesteśmy tigowcami, reszta na magu i na tigu robi, nie? Robiła przynajmniej na magu. No Georgie też robiłeś na magu.
Oczywiście, że robiłem.
No. Przecież ostatnio nawet, ostatnio pokazałeś swoją próbkę.
Ja. Nawet raz na jeden i na drugi.
No. Dobra, ty biegnij, koniec!
Czekaj, komu? Do kogo?
Do mnie! <laughs> Dobra.
Czas stop. Chłopaki mają może troszkę lepszy czas, ale bardzo niedużo się różni. dwadzieścia jeden trzydzieści sześć.
Ile?
Nasz... A co ty myślałeś, że się tak sobie poluzowali, ja. Że teraz wiesz, także nasz czas, nasz czas, który my, że na, moja drużyna osiągnęła, to był dwadzieścia dwie minuty zero trzy.
Kurde.
No chłopaki są szybsi o... Matematyka.
No właśnie, czekaj.
Czekajcie, potem... <laughs>
O, cięcie!
Czekaj, my mamy tego.
dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem sekund.
dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem sekund, chłopaki byli szybsi, no ale e, robimy jeszcze teraz próbę łamania, także teraz może, e, znaczy no, zobaczymy, jakie wady są, czy...
Wygra... Na razie wygraliśmy na pięćdziesiąt procent. Mam nadzieję, że to się utrzyma, że nie popełniliśmy żadnych...
Także teraz są emocje, teraz już są emocje, nie?
Tak. Tak jest.
Teraz może zaważyć jedna sekunda, nie? Mamy nadzieję, że wygramy, że odegramy się w końcu, ale to zaraz się rozstrzygnie.
Za każdą wadę ile karnych sekund doliczamy?
piętnaście sekund za każdą wadę, także mamy szansę.
Czy jeszcze nic nie jest przesądzone?
To są wyniki dzisiejszych, e, dzisiejszych zmagań dwóch drużyn, Szymona i mojej. E, także tutaj możecie zwrócić uwagę, możemy porównać e, spawy doświadczonych spawaczy, nie?
I na... Tak. I na rurkach porównamy sobie dwa styki i porównamy sobie na blachach. Także patrzcie tutaj.
Także
To jest, to jest rurka moja, a to jest rurka Rafała. Oczywiście zaraz to będzie wycięte, rozklepane. Zobaczymy, jak to wygląda w środku. Czy jest przetop, czy nie ma przetopu, czy gdzieś jest podtopienie, czy jest gdzieś może pora. To wszystko może zadecydować o wygranej.
e, jeżeli chodzi o próbki w magu, to są, to jest próbka Tobiasza. Widać, że ogólnie ręce są inne, bo tutaj widać bardziej jest płaska, u mnie jest bardziej łuska zaokrąglona. Także każdy, każdy jak tam e, swoją metodę ma do spawania, ale teraz się okaże, co jest w środku, nie? Także będziemy nacinać i łamać.
I Tobiasz jest leworęczny.
Tak, tak, tak.
Plus dziesięć.
Tak, plus dziesięć sekund. Nie, to nie ma znaczenia.
Dobra, także szlifierze, szlifierki w dłoń, nacinamy, przecinamy i idziemy łamać.
No breath, no heartbeat, just static remains.
Three hours later.
Kolejny raz widzimy się przy tej oto maszynie, prasie. Czyli zaczniemy od próbki Tobiasza. Idzie. Dobra, daj do góry.
Uwaga. Pokaż. Jest pięknie. Jest pięknie, brawo Tobiasz, to była twoja próbka.
Tutaj, do, do, zobacz, dosłownie odtąd. To krawędź jest przetopiona.
Krawędź jest, minimalnie jest liźnięta, także chyba, chyba ci się upiekło, Damian.
Nie, no jest topiony, jest topiony.
Pokaż, porównamy dwie. Chłopaki zrobili kawał dobrej roboty.
Także gdzieś doświadczenie jednak robi swoje. Próbki są poprzetapiane, czyli materiał jest dobrze wtopiony.
Także czasu nie doliczamy dla nikogo na razie. Patrz teraz. Z prawej strony próbka Rafała. Tak? Tak. Z lewej strony, czyli z tej, próbka moja. Tutaj macie lico. Myślę, że, że nie ma się do czego przyczepić, nie?
Nie, no jest, jest git.
A teraz zaglądamy do środka. Tu się wszystko okaże. Tu jest próbka moja. Przetop jest. Damian, potwierdź.
Nie no, pierścionek jest e, zrobiony, także ładnie wtopione. Materiał wyszedł na drugą stronę.
Ładniej by to wyglądało, gdybyśmy puścili do środka gazu, ale nie chcieliśmy się w to bawić, a do stali czarnej nie trzeba tego robić, ale, ale można. Dobra, wszystko jest.
Spójrzmy teraz.
Odkładamy. Rafał, lico jest eleganckie. Zaglądamy do środka.
No tu może by kufajkę powiesił.
<laughs> Wyszło w miejscach troszkę drutu, ale no rura była cienka, dlatego no ciężko to było wycyrklować. Mi się udało. <laughs> Ale jest super. Myślę.
Także możemy, możemy uznać, że to jako wada, czyli doliczają, doliczamy nam piętnaście sekund. Czyli znowu zwycięska drużyna. Dobra, niech im będzie.
Nie, dobra, wygraliśmy, super. Dzięki chłopaki za pojedynek.
Także następnym razem odegramy się już.
Damian.
A następnym razem.
Dobra, dobra. Zawody uznajemy za zakończone. Czas mojej drużyny to dwadzieścia jeden minut trzydzieści sześć sekund.
Zaś czas mojej drużyny to jest dwadzieścia dwie minuty i osiemnaście sekund.
Jeżeli ktoś z Was chce się sprawdzić, tigowiec, magowiec plus szlifierz kontra ja, Damian i jeszcze jeden szlifierz. Zapraszamy.
Możecie rzucić nam wyzwanie. Sprawdzimy się w konkurencjach na czas.
Niech wygra lepszy. Siemano, siemano, dobrze pospawano. Dzisiaj jedziemy z naszym stolikiem do zwycięzcy konkursu. Szybkie pakowanko i lecimy. Idealny samochód do takich rzeczy. Dzień dobry.
Witam.
Pawła szukam. Paweł?
To ja.
Cześć, Szymon. Bardzo mi miło. Coś ci przy... Przywieźliśmy ci prezencik, który wygrałeś. Zapraszam do odbioru.
Już, nie? Czekają jak moje, kurde, jak ktoś przyjdzie. Także udało ci się, mój syn cię wylosował.
No miałem trochę szczęścia.
<laughs> Nie?
Pierwszy raz coś wygrałem.
<laughs> To kurde, widzi, to masz lepiej jak ja, bo ja jeszcze nigdy.
No mi się pierwszy raz udało.
Okej. Czekaj, zaniesiemy to może tam, nie? Zaraz doniesiemy blaciki. Chyba pomoże mi, co? Uwaga, dasz radę? Czy tato ci pomoże?
Hej, pomalutku.
No, lepiej, żeby nie spadło. Bo pęknie. No. O, a ten jest górny. Także tak to wygląda nasza robota.
No tak to wygląda obłędnie.
Także teraz oficjalnie gratulacje.
Naprawdę.
To był nasz pierwszy konkurs, także na zawsze już będziesz z nami.
Dziękuję bardzo.
<laughs> No i super, uciekamy, nie przeszkadzamy.
Dzięki wielkie.
Widzieliście? Jaki zadowolony? Właśnie odebraliśmy paczuszkę. Otwieramy, zajrzymy, co jest w środku. Szybka akcja, szybkie otwieranie i do roboty.
Dalszy ciąg zobaczycie w następnym odcinku, na który Was oczywiście serdecznie zapraszamy.